Witam wszystkich moich widzów. Znacie mnie z moich amatorskich coverów Linkin Park, które regularnie tu wrzucam. Dziś jednak nie będzie piosenki, dziś będzie omówienie palącej kwestii, która dotyka nie tylko mnie, jak i również innych niepełnosprawnych. Mianowicie, nazywam się Łukasz Dzik, choruję na dziecięce mózgowe porażenie, które nie pozwala mi samodzielnie się poruszać. Dłuższe dystanse pokonuję na wózku inwalidzkim, natomiast krótsze o kulach. I mam takie jedno marzenie, że chciałbym zdobyć doświadczenie aktorskie. Jednak pisałem do 90% teatrów i różnych szkół w Polsce i niestety nie są dostosowani. Nie wiedzą, jak się pracuje z takimi ludźmi, są bariery architektoniczne. No i słuchajcie, to jest oburzające, ponieważ żyjemy w XXI wieku, tym bardziej w państwie, które nasz rząd nazywa państwem opiekuńczym, gdzie wszystko powinno być dostosowane. A tak niestety nie jest. Słuchajcie, ludzie, ja wiem, że nie mogę być chirurgiem, bo do tego trzeba być osobą sprawną, ale do aktorstwa to nie trzeba być osobą sprawną ruchowo. Wystarczy po prostu dobra pamięć. I tyle. Słuchajcie, ja nie chcę być roszczeniowy, ale po prostu mam dosyć tego, jak się w tym kraju traktuje osoby niepełnosprawne. I chciałbym, żeby to się zmieniło w najbliższej przyszłości, ponieważ jesteśmy takimi samymi ludźmi jak i wy. Też chcemy uczestniczyć w różnych zajęciach, w różnych zawodach, na jakie nam niepełnosprawność pozwala. Ale no niestety nie możemy, bo nic praktycznie nie jest dostosowane. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.